Cześć moi drodzy. Zgodnie z wczorajszą zapowiedzią dzisiaj chciałbym Was zaprosić na taki mały odcinek specjalny. To, co widzicie w tej kopercie, to są zdrapki, jakie wygrałem w konkursie na kanale u Natalii Drapie. Także Natalia, dziękuję. Przesyłka dotarła, mam nadzieję, że nic nie będzie brakować, a Was, moi drodzy, zapraszam do oglądania i kibicowania. I to, co w niej się znajdowało, to zdrapki w takiej firmowej lotto kopercie i czekolada Merci. Także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. A to, co w tej kopercie, to mega krzyżówka z numerem pierwszym. Pieniędzy jak ludu, 36 numerek. Tutaj mamy, o, wszystko takie widzę, dla relaksu będzie 42 super linie. Nawet i starożytny skarb się znalazł, 22 i mamy jeszcze krzyżówkę XXL z numerem 24. Ło, także mamy co drapać, moi drodzy. Ja myślę, że sobie część już tak wydrapię poza kadrem, a dokończymy sobie po prostu wspólnie. No, także czeka nas fajny odcinek. Zdrapek tu mam na ile? 20, 30, 40 na 50 zł. Także serdecznie zapraszam. No i mamy to. Pieniędzy jak lodu, starożytny skarb i superlinię to sobie wydrapiemy razem. No i dokończymy sobie mega krzyżówkę. Sytuacja wygląda tak. W pierwszej nie ma nic utworzonego, w drugiej tak samo, w trzeciej tak samo, w czwartej i w piątej też nic. Także taka sytuacja. Jeśli chodzi o krzyżówkę XXL, no to tylko w pierwszej mam jeden utworzony wyraz, w drugiej i w trzeciej nie ma nic. Do wygranej w bonusie brakują dwie litery. Więc zabawę zaczynam od pieniędzy jak lodu. Do znalezienia 41, 11, 13 i 45. Ewentualnie symbol diamentu. 26, 18, 19 nie ma. I druga strona 37, 42 i ostatnie 39. Niestety się nic nie trafiło. Dobrze, to teraz wspólna zabawa z superliniami. I po dwa symbole będę tutaj wydrapywać. Wiatrak, kwiat. Wiatrak jest. Wiatrak jest. I co? Coś jeszcze będzie? No nie widzę. Najwyżej się znajdzie. Ptak oraz okulary. To już nie będzie trudno znaleźć. Tutaj kolejny ptak. Tutaj jeszcze jeden. No i zaliczone. Co tam dalej? Parasol, rower. Rowerek. Tutaj jeden. I tutaj jest drugi. Parasolki nie było. Gwiazda, lody.
Tu jest gwiazda, tu kolejna, tu kolejna i tu kolejna. Dobra, tu jeszcze lody były. Superowsko. Może teraz z tej strony coś. Księżyc, tęcza. Księżyc jest i tyle. Rolki, motyl. Motyl. Tutaj kolejny. Tutaj mamy rolki, tutaj tak samo i to raczej wszystko. Okulary były właśnie niezdrapane. Korona i balony. Tutaj, tutaj zaliczone. Korona kolejna. I tutaj jeszcze jedna, dobrze. Moneta i słońce. No, brakuje na razie takich symboli, które by tutaj utworzyły linię, ale wszystko jeszcze przed nami. Cytryna, diament. Diament, cytryna, diament tutaj. Tu cytryna kolejna, diament, cytryna. O, ładnie. Może się coś strzeli w ostatnim momencie. Czapka i klapki. Tu nic, tutaj nic, tutaj nic. Dobra. I ostatnie dwa. Krab oraz biedronka. Krab, biedronka. Tutaj brakuje. Krab, biedronka. Tu brakuje słonia. Krab i tutaj biedronka, brakuje leżaka. Biedronka, łodzi brakuje. Także nic chyba się nie trafiło. Tak, te Y kontrolne, więc mamy zdrapkę pustą. Zobaczmy, jak starożytny skarb na to wszystko odpowie. Moje coś niestety szczęścia nie przynoszą. No, bonus też już niestety będzie pusty. No, już się takie podwójne symbole trafiają, ale tutaj trzeba mieć 3, żeby coś trafić. O, proszę bardzo. Natalia to ma jednak rękę. To bym musiał całą paczkę kupić, żeby wygraną zobaczyć. O, i druga wygrana. Kurde. Szok i niedowierzanie. <laughs> Także numerek 22 szczęśliwy. Dyszka i dyszka 20 zł. Ustrzelone. No i super. Także teraz się zabawimy na koniec w te krzyżówki. Trzy ostatnie litery nam zostały. Literka B. O, jest szansa na bonus. Ale zajmijmy się na razie tym, co tutaj mamy. Dalej, tutaj literka B nic nie dokłada. Boję się, że tego A nie będzie, bo tutaj chyba główna wygrana wyskoczyła.
Literka S. Tutaj dochodzi. Czy jeszcze coś tu będzie? Tak, tu mamy, o, jest los, czyli drugi wyraz. I tak, teraz tu mamy sole, kaszę i ukos. To jest dopiero pierwszy wyraz. I zostaje jeszcze ostatnia. Tu mamy scenerię, tu mamy mszę, mistrza cisa, anons. No i tyle. A ostatnią literą na krzyżówce będzie co? Litera R. No, tak przypuszczałem. Dobra, czyli tutaj R, tutaj R dochodzi, tu kolejne, tu kolejne. No wszędzie to A poblokowało. Dobrze, tu było jeszcze P, ale brakuje innych, także kończymy to z dwoma wyrazami. Krzyżówka druga. Tu mamy Turyn, tu jest kra, dinozaur, no i też tyle. I zostaje ostatnia. Literka R dokłada tutaj, tutaj, tu. No ale tak jak mówię, wszędzie te A zablokowały zabawę. Dobra, także tylko kontrolne wydrapuję, żeby nie było. BT, dokładnie. No i zostaje ta krzyżówka z serii Mega. Literka L. No i szukamy, co ona nam tu przyniesie. L, L, L. Tutaj jeszcze jedno i tyle. Dalej Y, to mamy ryki. Pierwszy wyraz. I na tym kończymy. I zostaje jeszcze D. Tu mamy drugi wyraz, ale to za mało. No i też, jak w przypadku tej XXL, literka A zablokowała niemal wszystko. No to zobaczmy, co w krzyżówce drugiej i trzeciej się uda dołożyć. Literka D dochodzi. Dioryt i tylko tyle. A na dole mamy to, mamy Dadę i to też tyle. Wracamy, literka L teraz. Tu jest lira, hol, mamy pierwszy wyraz. Tutaj L. Dobra, wszystko. I jeszcze niżej. No, tutaj nic to nie daje niestety. Dobra, i zostaje ostatnia gwiazdka, a pod nią literka A. O kurczę, może się tutaj coś zadzieje. Ciekawy jestem. Literka A, no tak jak jest potrzebna, to akurat nic tak nie za bardzo daje. Drugi wyraz dopiero. Tutaj to, tutaj to i to. Także z tymi dwoma zostajemy. Ale może coś poniżej.
Tutaj, tutaj. Gambia Ada się utworzyła, ale to też pierwszy wyraz dopiero. Agata, drugi wyraz, skakuje od razu za jednym zamachem. I tutaj no brakuje etap, grabie, sarna, to już jest skreślone. No także tutaj też dwa wyrazy. No i zostaje krzyżówka 3 czwarta, piąta, litera H. Co nam dołoży? Tutaj jedną literkę. I pod spodem coś będzie jeszcze. Tu mamy Hana, tutaj o, dwie się dołożyły. Dobra, a nie, jeszcze jest jedna. Litera G, także zobaczmy, mamy tag, tu mamy grom i tu mamy to. I pod spodem literka G chyba nawet nie występuje. Dobra, także ostatnia decydująca to litera E. T, B, B, M, O. Opole jest UNICEF pierwszy wyraz dopiero. Tutaj jest klej, jest drugi wyraz. Ser, to brakuje R. I to wszystko. I niżej tu mamy tak ascetę, seter, Ewa, brakuje A. No tutaj by się znowu A przydało. Jest jeden wyraz. No i z tym niestety kończymy. Dobra, kontrolne dla proformy. G oraz M. Także na dzisiejszym odcinku tylko jedna zdrapka się okazała trafiona. Starożytny skarb, 20 zł. Tyle przyniósł, wkład mój 0, no bo zdrapki były wygrane w konkursie, także zapraszam na kanał Natalii, jeżeli ktoś nie zna. No i wszystkim znowu bardzo dziękuję za obecność na odcinku. Jutro, tak jak już wiecie, spotykamy się na premierce zdrapki Happy 7-7. Taka zdrapka już była bodajże, tylko w innej szacie graficznej, więc podrapiemy sobie nową edycję. Cześć!